Wiecie, to spowodowało, że z jednej strony chciałem obrazić się na Boga. Pomyślałem sobie, jeżeli umarłeś za mnie, to dlaczego wylądowałem w tym miejscu? To jest zawsze pierwsza rzecz, która przychodzi nam na myśl. Dlaczego Bóg pozwala, żeby ginęły dzieciaki? Żeby rodziny się rozpadały? Dlaczego Bóg pozwolił, że jestem w takim miejscu? Wiecie, ta sama myśl przyszła do mnie. Ale my mamy wolną wolę. Mamy wolną wolę i możemy wybrać cokolwiek chcemy. Bóg nas nie potępia. I wiesz, ten człowiek, który mi powiedział o tym, że Bóg sprawił też w pewnym momencie, że moje serce zaczęło bić na nowo nadzieję. Bo gdy ja wróciłem do domu, to po prostu poprosiłem Boga, powiedziałem Mu: Jezu, jeżeli naprawdę jesteś, pomóż mi. Pomóż mi, bo ja nie daję sobie rady ze samym sobą. Wiecie, od tamtej pory Bóg nigdy mnie nie zawiódł. Czy ja zawiodłem Boga? Tak, wiele razy. Może dzisiaj jest czas, w którym na nowo, na pewno dzisiaj jest czas, w którym na nowo Bóg chce rozpalić w twoim sercu nadzieję. Nie przegrałeś. Nie przegrałeś. Jeżeli tutaj dzisiaj jesteś, to jedną decyzją teraz sprawia, że pewne rzeczy stają się przeszłością. Już dzisiaj możesz zdecydować, czy chcesz iść pójść za Bogiem. Czy będzie łatwo? Nie, nie będzie łatwo. Możliwe, że będzie nawet trudniej niż dotychczas. Ale nic nie zastąpi tego pokoju w sercu, który da ci Bóg. Tego nie kupisz za żadne pieniądze, tego nie nauczysz się w żadnej szkole. Chrystus wie, czego potrzebujesz. Jezus wie, czego potrzebujesz. On zna odpowiedzi na twoje życie.